Przed reprezentacją Polski dwa arcyważne mecze w Lidze Narodów. Najpierw na wyjeździe gramy z Włochami, a potem u siebie z Holandią. O ocenę przed tymi dwoma spotkaniami, a także o ocenę gry naszych reprezentantów zapytałem Jana Tomaszewskiego, legendarnego bramkarza reprezentacji Polski. Posłuchajcie tej rozmowy w nowym odcinku Futbologii. Przemek Ofiara, zapraszam. Panie Janku, chciałbym zacząć od pewnej wypowiedzi selekcjonera reprezentacji Polski Jerzego Brzęczka, który po meczu powiedział, że Piotr Zieliński jest piłkarzem genialnym. No i teraz pytanie, czy Jerzy Brzęczek widzi zupełnie coś innego niż my, czy faktycznie ten Zieliński jest piłkarzem genialnym, a na boisku to średnio pokazuje?
Ja niejednokrotnie mówiłem, że Zieliński dla mnie jest piłkarzem genialnym, ale jeśli chodzi o grę ofensywną, Zieliński nie ma prawa grać w pomocy, bo jak sama nazwa wskazuje, pomoc to jest gra się w przodzie i w tyle. Zieliński jest kompletne zero, jeśli chodzi o odbiór piłki. I kiedy on gra za Lewandowskim i gramy w ustawieniu 4-4-1-1, jak w ostatnich 5 meczach, wszystko jest w porządku. Bo dla mnie Zieliński jest takim drugim Messim, oczywiście mówię to w cudzysłowie. I dlaczego nikt od Messiego nie wymaga odbioru piłki? A Brzęczek, wystawiając go na lewą pomoc, od niego tego wymaga. I dlatego wczoraj Ukraińcy z nami jechali po tej lewej naszej stronie, jak nie wiem, jak Wisła do morza. Nie można po prostu wstawiać zawodnika, który nie umie grać defensywnie do pomocy.
No, Rybus miał mnóstwo pracy, tak. To co ma zrobić z nim Jerzy Brzęczek, żeby wreszcie zaczął grać w tej reprezentacji?
Tylko go wystawiać za Lewandowski. Powtarzam, czy to będzie Lewandowski, czy Piątek, czy ktoś inny, to za tym. On jest tym wolnym elektronem, który w momencie, kiedy my odbieramy piłkę, nasz zespół odbiera piłkę, on ją przechwytuje tak jak Messi i robi przewagę liczebną. I tak było. W pierwszym meczu Brzęczka, on ma naprawdę jakąś amnezję w Bolonii, kiedy graliśmy kapitalne spotkanie z Włochami. Wygraliśmy to spotkanie 1-0, bo ten karny był z kapelusza. I tam właśnie Zieliński pokazał klasę. Natomiast albo będzie grał za Lewandowskim, albo w ogóle nie będzie grał w drużynie. I to jest problem Brzęczka. To jest to samo, co on wczoraj wstawił. Ja się pytam, na jakiej podstawie wstawił Milika? Ja nie wiem, czy Milik, to, że nie gra, to wszyscy wiemy. Ja nie wiem, czy w ogóle on trenuje. Reprezentacja Polski nie jest Caritasem. Milik sobie sam taki los zgotował. To jest jego sprawa. Ma pełne prawo tak postąpić, ale w tym momencie na jakiej podstawie go się wystawia do reprezentacji?
I w tym momencie psuje się wszystko, bo wystawia się, bo on nie gra. I gramy dwoma dziewiątkami. Czyli powracamy do jakiejś wariacji Brzęczka i Ukraińcy nam wczoraj pokazali przykład. Oczywiście to, żeśmy wygrali, to jest <laughs> wina dla mnie bramkarza i kapitalnej wyczucia sytuacji przez Zielińskiego, bo Piątek też jest rezerwowym w Hercie, w słabej drużynie.
Jednego człowieka.
Teraz będzie grał i zobaczymy, jak się będzie Piątek prezentował. Natomiast za te spotkania, które rozegrał w tym roku, no nie ma prawa wystąpić w pierwszej jedenastce. Tutaj moim zdaniem trzeba próbować, nie wiem, czy Buksę, czy Klimale, bo na razie ta dwójka, myśmy wczoraj do przerwy grali w dziewiątkę, bo ta dwójka statystowała na boisku.
Panie Janku, nawiązując właśnie do Arkadiusza Milika, chciałem pana zapytać, czy przypomina pan sobie piłkarza w reprezentacji Polski, który aż tak bardzo przeszedł obok meczu jak właśnie Arkadiusz Milik. Ja przyznam się szczerze, w ostatnim czasie sobie takiego piłkarza nie przypominam. Milika w ogóle nie było na boisku.
Ale przepraszam, a dlaczego pan się spodziewał, że miał być? Jeszcze raz podkreślam, czy pan mi da gwarancję, że Milik w ogóle trenuje?
Nie, nie dam, ale spodziewałbym się, panie Janku, że piłkarz, którego selekcjoner wystawia jednak na boisku, no czymś przekonał selekcjonera, żeby go wystawił.
To jest wina tylko i wyłącznie selekcjonera, tak jak powiedziałem poprzednio. Nie ma prawa być powołany do reprezentacji. Po prostu on nie tylko nie gra, ale nie trenuje, bo tam zadarł z tym miliarderem prezesem i on go odsunął od zespołu. Ja nie wiem, co on robi. I w tym momencie nie ma prawa go w ogóle powołać do reprezentacji. Reprezentacja, powtarzam, to nie jest CARITAS. To jest drużyna narodowa, w której muszą grać, jak są wystawiani zawodnicy, to muszą dać siebie 100% swoich optymalnych możliwości. Ani Piątek, nie wiadomo, jakie są jego optymalne możliwości, bo gra końcówki po 5-15 minut, a Milik w ogóle, no mówię, no to, że nie gra, ale on chyba nie trenuje. No to brawo, no. Dlatego mówię, graliśmy w dziewiątkę.
Panie Janku, a widzi pan jakąkolwiek szansę na to w przyszłości, żeby Milik i Piątek zaczęli ze sobą współpracować na boisku i ta współpraca wyglądała dobrze? Czy to jest taka taktyczna wariacja Jerzego Brzęczka?
Nie ma takiej możliwości, żeby oni grali dobrze. Dlaczego? Dlatego, że Milik dobrze grał przy Lewandowskim, jak grał, jak to się mówi, takiego Zielińskiego. Za Lewandowskim na Mistrzostwach Europy. Przypomnijcie sobie pana, niech tutaj pan przypomni. Milik po 3 meczach na Mistrzostwach Europy powinien być królem strzelców, bo wykorzystywał to, że lewego kryli i on miał tych sytuacji, no mógł być królem strzelców Mistrzostw Europy. Natomiast od tamtego czasu, kiedy Milik przeszedł do Napoli, gra dziewiątkę.
I dziewiątkę gra Lewandowski i dziewiątkę gra Piątek. Dla dwóch dziewiątek nie ma miejsca w żadnej drużynie klasowej na świecie. Bo Francuzi mają dużo zawodników, dużo dziewiątek, Benzemę, innych, a gra tylko Giroud i koniec.
Dokładnie. Panie Janku, proszę jeszcze mi powiedzieć, chciałem zapytać o Grzegorza Krychowiaka, bo dla niego wydaje się to bardzo ważne zgrupowanie i ten mecz z Włochami wydaje się bardzo ważny, bo miesiąc temu Grzegorz Krychowiak zebrał ogromną krytykę od mediów, od kibiców. Czy pana zdaniem ta krytyka była zasłużona i czy Grzegorz Krychowiak jest szansa, że zagra lepiej teraz z Włochami i Holandią?
Na pewno Grzesiu Krychowiak stworzył pewien mit o sobie, tak jak Kamil Glik, że oni są tymi dyrektorami defensywnymi. I tak było. Tyle tylko, że moim zdaniem, jeśli tu mówimy konkretnie o Grześku, to Grzesiek za bardzo gra defensywnie. Nie ma tego przebłysku. Takiego przebłysku, jak pokazał nam w ostatnich meczach Góralski. Czy takiego przebłysku jak Linetty, którzy też są defensywnymi pomocnikami, ale potrafią wejść, potrafią ten. A Grzesiek, jedynym jego atutem jest to, że on pójdzie na stały fragment gry i z rzutu, powiedzmy po rzucie rożnym czy po rzucie wolnym strzeli bramkę. On nie ma tego w tej chwili, jakoś zatracił to takie szybkie podanie. I nie ma tego kontaktu. Nie wiem, czy wystawi, ale tutaj to bym się nie obawiał, bo naprawdę tutaj mamy w tej chwili kłopot bogactwa, bo Linetty jest, który gra kapitalnie, Góralski, Moder, który w każdej chwili może wejść i zagrać tego defensywnego. Także tu jest wyczucie trenera, jak będzie widział teraz przez te kilka dni, bo to jest kilka dni, tydzień czasu, jak będzie widział Grześka na treningu, czy on jakoś jest, ma coś do przodu, idzie do przodu, czy coś zrobi. Jeśli nie, to nic się nie stanie, jak nie będzie grał, bo naprawdę mamy tutaj dużo. To jest to samo, jak wczoraj pytano mnie się o Gumnego. Gumny grał dobrze, grał poprawnie, ale na reprezentację to jest za mało, bo trzeba mieć jakiś przebłysk, trzeba przejść, trzeba przedryblować.
Solidnie.
Tak jak to, przepraszam, w Lechu Poznań robi Puchacz. On stwarza przewagę liczebną. A Gumny wczoraj grał poprawnie? Tak, nie można mu nic zarzucić. Ale co zrobił? No nie było tego przebłysku i na reprezentację na razie jeszcze się moim zdaniem nie nadaje, w przeciwieństwie do Płachety, który kilka razy pokazał, że ma niezłe pokrętło, że potrafi wejść.
Szybkość, tak.
I tutaj na tej prawej stronie będzie na pewno walczył o miejsce na Mistrzostwa Europy.
Panie Janku, przejdę już do tego meczu z Włochami konkretnie. My jesteśmy w stanie w niedzielę Włochom zagrozić i nawet na ich terenie wygrać. No, mają problem ogromny z pandemią, bo ten skład jest przetrzebiony.
Przepraszam, co Włosi w ostatnich 8 latach osiągnęli?
Jeszcze raz podkreślam, Brzęczek zagrał pierwszy mecz w Bolonii, zagrał kapitalnie z Włochami, właśnie z tymi Włochami. Ale jeśli się mówi, że Włosi to jest najlepsza drużyna świata, jeśli to mówi Brzęczek, tak, on musi szanować przeciwników, ale spokojnie, my jesteśmy przez te 8 lat, mamy większe osiągnięcia niż Włosi. Przez te 8 lat mieliśmy większe osiągnięcia niż Holendrzy, którzy nie byli na Mistrzostwach Świata, nie byli na Mistrzostwach Europy, a myśmy byli. I nagle się okazuje, że gramy z Holendrami i gramy z najlepszą drużyną we wszechświecie. Ludzie kochani, my w tej chwili mamy najlepszą drużynę w historii polskiej piłki nożnej. Zawodnicy grają w czołowych klubach, grają naprawdę, grają pierwsze skrzypce, tylko ten potencjał od 4 lat nie jest wykorzystany. I to jest nasz problem. Szanujmy się, proszę zauważyć. My mecz, kapitalny mecz z Bośnią i Hercegowiną. Kapitalny dla mnie. No tak, ale Bośnia i Hercegowina, co to jest za drużyna? A ja przepraszam, a jaki wynik był Holandii i Włochów z Bośnią i Hercegowiną? To my tego nie widzimy. I teraz pojedziemy, mamy tam jechać, mamy w tych meczach dwóch jedno zadanie, zdobyć minimum 4 punkty, daje nam to Final Four i będzie finał u nas. A nie jak ja usłyszę jutro czy pojutrze na konferencji prasowej, to są wspaniali zawodnicy, to jest fenomenalna drużyna. No jaka fenomenalna? Myśmy tutaj się ich przestraszyli. Bo gdybyśmy zagrali taki mecz naprawdę otwarty, to byśmy tutaj z nimi wygrali, nie byłoby problemu. A tam jesteśmy w stanie tam wygrać, a zremisować na pewno.
Panie Janku, bardzo dziękuję za rozmowę. Miejmy nadzieję, że to zwycięstwo z Włochami będzie, z Holandią również i Final Four uda się nam wygrać, uda się nam awansować. Dziękuję bardzo, do zobaczenia przy następnej okazji.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.